Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj miks zdrapek o wartości 70 zł. Zdrapeczki wybierane losowo. Mam tu 7, 13, 11, owocową eksplozję, płynne złoto, Paradiso, mój pierwszy milion i megalinię. Także zobaczymy, czy uda coś się dzisiaj wydrapać. Trzymajcie kciuki, a ja się biorę za drapanie, mile widziane łapki, subskrypcje. Oglądanie przerywników też będzie miłym dodatkiem. Numerek 38. Jeszcze nic, słuchajcie, z tego co dobrze jarzę, nic w tej zdrapce jeszcze nie wydrapałam. Także trzymajcie kciuki, szukam 7, 13, 21. A co mam? 14, 25, 16, 8, 24, 30, 19, 11, 12 i na końcu siódemkę dali. I proszę, i dyszkę. No to w końcu coś tu wydrapałam i więcej niż zwrot, bo ta zdrapka to u mnie zaczarowana. Ok, kontrolne Z, mam nadzieję, że się zgadzają, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie orientuję się, także fajnie, dyszka jest. Owocowa eksplozja, numerek 5. Ok, wszystko mam nadzieję będzie widać. I jest jabłko i pomarańcz. Zapomijanie sorki. No ale to u mnie nieuniknione nawet w okularach. Ok. Drapiąc te zdrapki wszystkie podyszkę pominęłam, widzicie. Wygraną ma okulary miałam na nosie. Borówka i melon. Borówka i melon. Borówki, melon. Ok, chyba tyle. Widać, może trochę Was jeszcze przybliżę. Dobra. Kokos i arbuz. Kokos i arbuz. Albo kurczę, nie widzę, albo nie ma nic więcej. Wiśnie i figa. No zobaczymy, czy to będzie figa. Nie nadrapywałam tych zdrapek, więc trochę dłużej będzie. Ananas i banany. Ananas i banany. No, pomijanie to już wiecie. We krwi mam. Ok. Brzoskwinia i kiwi.
Brzoskwinia i kiwi. Ok, i ostatnie dwa, winogrono i truskawa. No niestety, nic nie ma, upewnijmy się. Tak jest. Owocowa jest pusta, łyczek kawy. I mamy płynne złoto z numerem 13. Szukamy wygrywających liczb, worka, sztabki. Sztabka nam mnoży. No tu jest ta cudowna warstwa. 8, 25, 31, 15 i 9. Takich liczb szukam. A co ja tu mam? 29, 41, no nie mam takich wysokich, 14, 18, 5, 7, 3, 24, no obokowo idziemy, 1, 11, 4, 34, 13, 37, ale jest worek, super. Zdrapka wygrana. 33, 12, 27, 16 i 17. A pod worem szalona dycha. No ale jest, zdrapka się zwróciła. Lepsze to niż jakby miała iść do kosza. Teraz zrobię sobie Paradiso, numerek 8. Tą zdrapeczkę akurat kupił mi mąż w Baninie, przejeżdżając. Także zobaczymy, czy szczęśliwą rękę miał. Kompas i co tam jest? Ta kostka. No, już się człowiek zawiesza. Ok. Koszulka i arbuz. No to delfin będzie 200, fajnie było. Pomarzyć można, prawda? Koszulka i arbuz. Nie widzę. Okulary i latarenka. No ale dycha też może być. Już nie będę taka. Okulary i latarenka. Ok. Kotwica i wiadro.
Kotwica i wiadro. Dobra, chyba tyle. Widać, widać. Ryba i gacie. Ryba i galoty. Dobra. Piłka i serducho. Piłka i serducho. Serducho oczywiście dla małżonka mego. Liść i pomarańcza. Dobra. Wodolot i płetwy. Wodolot i płetwy. Dobra. Tęcza i termometr. I ostatnie dwa symbole, nutka i krab. No niestety wychodzi na to, że pusto. Dokładnie, no ale jakoś to przeżyję, wybaczam. Ok, mój pierwszy milion sobie teraz zrobimy z numerkiem 13. No i co? Szukamy wygrywających liczb. Portfela, który daje nam od razu stówę. Ten portfel widziałam tylko u naszej Wiki. Także kto nie widział, zapraszam na jej kanał. Wika Wika. W bonusie szukamy kwoty. Jakich my tu liczb szukamy? 15, 47, 24, 37 i 6. Moja największa tu wygrana stówa. Poza kanałem w bonusie. Mąż mi kupił zdrapkę, ja mówię jedna, no to wiadomo, to se zdrapię, no i se zdrapałam. Już myślałam, że nic nie ma. Odkrywam bonus, a tam stówa. Dobra, na razie nic nie mamy. 5, 4, 2, 41 i 26. Gdzie wygrana? 42, 33, 13, 32 i 8, 3, 14, 44, 17, 46, no nieładnie. 11, 28, 22, 25 i 7, lipa. W bonusie szukamy kwoty, a jest winogrono, brzydkie lotto, brzydkie, kontrolne BM. No niestety. Życie. No i ostatnia szansa, megalinie z numerem 1. Pani miała dwie sztuki, po prostu wyciągnęłam jedną z nich. Padło na jedynkę.
No i zobaczymy. Wiecie, niektórzy tak mają ostatnią jedną, dwie, to bez problemu otwierają paczkę. Tutaj pani nie proponowała, ja też nie chciałam, wiecie, wymyślać, także mam co mam. Motyl i auto. Mam nadzieję, że za dużo nie zgubię, ale nie obiecuję. Czekaj, muszę trochę przesunąć. O, tutaj, dobra. Okej. Widać, widać. Foto i zegar. Foto i zegar. No skromnie, albo ja nie dowidzę. Popcorn i gwiazda. Popcorn i gwiazda. Dobra. Podkowa i kokos. Podkowa i kokos. Ok. Tu są jeszcze podkowy. Rower i diament. No fajnie by było, jakby coś było, nie? Ok, mamy to. Tęcza i moneta. Tęcza i moneta. No tu serce już dawałoby drugą linię, także raczej nie. Raczej się nie łudźmy. No pominięte, Matko Boska. Dobra. Wiśnie i żółw. O, proszę. Kolejna linia by była. Wiśnie i żółw. Szkoda, że pionowa się liczy, nie? Okej. Dobra. Pierścionek i łódź. Pierścionek i łódź. Chyba tyle. Dzwon i kości. W ogóle nie kojarzę. No. Dzwona w sensie. Okej. Piórko i liść. Piórko jest.
No ale liścia nie ma. Cytryna i biedronka. Biedronki są. Nawet sporo. A cytryny nie widać. Ananas i słoneczko. Dobra. Lody i prezent. No ciężko to widzę. Coś te linie ostatnio to nie chcą dawać, powiem wam. Mi oczywiście. I na koniec kłódka i szminka. No i nic nam to nie daje. Niestety. Niestety w bonusie świnia. No to dowalili. Kontrolne różne. No, niestety odcinek jest jaki jest. Zera nie ma, no ale wiecie jaki jest wynik ubogi. Na 7 dych mam tylko dychę w płynnym złocie i odczarowane 7, 13, 21 pod siódemką dycha. Czyli jakby nie patrzeć, 5 dych w plecy. No takie są realia lottowe. O, aż mi się ziewać zachciało. Także znak, żeby już się żegnać. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dzięki, cześć.